Witam serdecznie, ja jestem Mateusz, a to jest kanał XLS Comfort. W dzisiejszym materiale pokażę Wam arkusz, który nie tylko zaoszczędzi Wam mnóstwo czasu, ale również faktycznie zaoszczędzi Wasze pieniądze, gdyż jest to arkusz, który wylicza, jakie odcinki należy przyjąć do przycięcia z jakiegoś długiego elementu, żeby powstał jak najmniejszy odpad. A wiadomo, im mniej odpadu, tym więcej pieniędzy zostaje w kieszeni. Także arkusz sprawdzi się naprawdę w wielu branżach, czy to będzie branża związana z jakąś obróbką drewna, czy na przykład budowa domów szkieletowych, jakieś usługi dekarskie, czy to będzie branża elektryczna przy cięciu jakichś odcinków kabli z jakichś bębnów na przykład. Mamy bęben kabla i musimy przyciąć więcej odcinków niż mamy na bębnie tego kabla, więc wtedy musimy wybrać, które odcinki będą najlepiej pasowały, żeby tego odpadu było jak najmniej. To samo tyczy się usług jakichś hydraulicznych, gdzie mamy do przycięcia jakieś odcinki rur z jakiegoś krążka i tak dalej. Minimalizacja odpadów jest tutaj czynnikiem, który zwiększa nasze zarobki w momencie, kiedy po prostu sobie dobrze rozplanujemy to. No a oszczędzamy czas, gdyż nie robimy tego na piechotę, bo i tak robiąc to na kalkulatorze i kombinując, zestawiając te różne odcinki ze sobą, i tak nie jesteśmy w stanie wybrać najlepszego dopasowania, gdyż musielibyśmy prześledzić wszystkie możliwe kombinacje, których czasem może być po prostu setki tysięcy, jak nie miliony kombinacji. A tutaj arkusz zrobi to za nas w miarę krótkim czasie. Także teraz zaprezentuję Wam, jak ten arkusz działa. Powiedzmy, że prowadzimy firmę, która zajmuje się prefabrykacją domów szkieletowych. No i z materiałów typu na przykład belka 6-metrowa, czyli 6000 mm, wycinamy różnej długości odcinki. I ja takie odcinki sobie wcześniej tu przygotowałem. Sobie teraz je tutaj wstawię na listę. Oczywiście możemy je wprowadzać tutaj ręcznie. Ja je sobie tu wkleję jako wartości. OK. I teraz mamy takie elementy. No, niektóre z nich się powtarzają, bo musimy przyciąć kilka takich elementów, to jest wiadome. I teraz na przykład przyjmujemy, że dopuszczalny odpad, jaki jesteśmy w stanie tutaj przyjąć na przykład do tego przycięcia, to będzie 300 mm, czyli 30 cm. Taki odpad możemy wygenerować. No i jak mamy już wprowadzone te dane, no to klikamy wyszukaj. W tym momencie arkusz zaczyna analizować naszą listę i wyrzucać tutaj do poszczególnych grup takie zestawy do przycięcia, żeby odpad był jak najmniejszy. I widzimy tutaj już mamy dwa takie zestawy po 59 mm odpadu, potem mamy kolejne dwa po 210 mm, no i tutaj mamy piątą grupę 255 mm odpadu. Wszystkie te zakresy mieszczą się tutaj w tym naszym dopuszczalnym odpadzie. No i arkusz tutaj analizuje dalej. Te wszystkie elementy, które znajdują się tutaj w tych poszczególnych grupach, zostały zabrane tu z tej głównej listy, którą wprowadziliśmy wcześniej, więc pozostały tutaj tylko te elementy, które są jeszcze dostępne do przeanalizowania. No i arkusz cały czas analizuje.
I ta procedura w zależności od tych parametrów, które wpisaliśmy, może trwać od kilku sekund do nawet kilku godzin. Natomiast no, tutaj wszystko musimy przetestować na tym materiale, który będziemy przycinać. Także dajmy sobie jeszcze chwilkę, niech arkusz przeszuka wszystkie kombinacje. Ok, także arkusz zakończył już wyszukiwanie wśród tych kryteriów, które podaliśmy. Jak widzimy, wyświetlił się tutaj komunikat brak dostępnych rozwiązań dla przyjętego elementu bazowego oraz dopuszczalnego odpadu. Zwiększ wartość dopuszczalnego odpadu lub zmień element bazowy i uruchom szukanie ponownie. Ja to trochę przyspieszyłem tutaj na potrzeby filmu, natomiast samo szukanie trwało około 2-3 minut. I tutaj efekt jest właśnie taki, jak widać, że już więcej kombinacji wśród tych elementów nie znajdziemy takich, żeby osiągnąć odpad mniejszy niż 300 mm, więc no niestety musimy te parametry zmienić, więc wpisujemy na przykład odpad 500 mm i szukamy ponownie. Widzimy, arkusz szuka już teraz wśród tych elementów, które zostały. Także o, już znalazł nam kolejne dwa dopasowania i wyświetlił się komunikat znowu, że już brak dostępnych rozwiązań. Więc mamy kolejne dwa dopasowania, odpad 410 i odpad 479. No i już nie musimy szukać dalej w tych wartościach, musimy zmienić ten odpad. Dajmy na to, że zmienimy go znowu o 200 mm, czyli teraz 700 mm odpadu dopuszczalnego i szukamy ponownie. O, widzimy kolejne dwa dopasowania i arkusz w tym momencie znowu wyświetlił komunikat, że już brak kolejnych dopasowań, więc mamy tutaj odpad 574 i 690 mm. No i zostały nam właściwie trzy elementy. Tu już na oko można określić, jak tutaj najkorzystniej to przyciąć, ale dajmy na to, że zastosujemy jeszcze 2000 dopuszczalny odpad, bo taki na pewno tutaj się pojawi. Kolejne dwa elementy zostały zestawione. No i został ostatni element i na liście już widać, że jego odpad to będzie 3970, jeśli będziemy ciąć z belki o długości 6000 mm, więc ustawiamy odpad troszkę większy niż tutaj jest ten faktyczny odpad. Klikamy szukaj, tylko po to, żeby nam przerzucił ten pojedynczy element na ostatnią listę i tym sposobem mamy już tutaj pogrupowane te elementy na taką listę i teraz możemy taką listę po prostu wydrukować. O, wygląda to w ten sposób i przekazać na produkcję, żeby właśnie takie elementy tutaj przycięli na produkcji i że to będą najmniejsze odpady, jakie możemy z tego zestawienia uzyskać.
Także tak to wygląda. I jeżeli tutaj wykonamy wszystkie te czynności, na koniec możemy po prostu powrócić do początkowej tabeli, ewentualnie coś pozmieniać, wprowadzić inne elementy. Cofamy. Arkusz się nas pyta, czy na pewno chcesz zresetować. Nastąpi przywrócenie danych z pierwszego szukania. Także klikamy, że jeśli klikniemy anuluj, to tutaj ta procedura resetowania zostanie przerwana, a jeśli klikniemy OK, no to jakby widzimy, że wszystkie elementy wróciły na główną listę, wszystkie grupy zostały wyczyszczone i możemy wprowadzić nowe kryteria wyszukiwania i szukać tego wszystkiego jeszcze raz, albo zmienić te elementy, może inne dopasować, spróbować poszukać lepszego dopasowania na innych elementach, jeśli też mamy inne do przycięcia. I także w taki sposób działa ten arkusz. Bardzo prosty, aczkolwiek bardzo pomocny. Na koniec dodam, że arkusz powstał na życzenie jednego z moich widzów, który zadzwonił do mnie i zapytał się, czy jestem w stanie stworzyć arkusz, który będzie wyliczał minimalny odpad materiału podczas cięcia właśnie długich elementów na krótsze odcinki. Ja mówię, że spróbuję, no i taki arkusz też został właśnie wykonany. Także jeśli Wy macie pomysł na jakiś ciekawy arkusz, który mógłby ułatwić Wam pracę, zaoszczędzić mnóstwo czasu i zaoszczędzić tym samym mnóstwo kasy, no to napiszcie do mnie, zadzwońcie do mnie i jeżeli faktycznie będzie to coś, co mogę wykonać i będzie to przydatne innym osobom również, no to jak najbardziej podejmę się tego wyzwania i spróbuję taki arkusz dla Was stworzyć. Oczywiście pomysłodawca arkusza taki arkusz otrzymuje ode mnie w prezencie, także warto pomyśleć nad takimi właśnie rozwiązaniami w Waszych firmach. Niekoniecznie musi być to branża budowlana, może być to każda inna branża, gdzie arkusze kalkulacyjne, gdzie Excel służy Wam na co dzień i można go wykorzystać naprawdę w wszelaki sposób. Zapraszam bardzo chętnie do kontaktu. Arkusz, który zobaczyliście w tym filmie, jest dostępny w moim sklepie zpe24.pl oraz na Allegro. Linki do arkusza znajdziecie w opisie filmu, także zapraszam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!